Dzień dobry! Dzisiaj znajduję się w dzielnicy Nowe Miasto w Szczecinie, a dokładnie na strzeżonym osiedlu przy ulicy Sowińskiego 72. Tym razem zaprezentuję Wam trzypokojowe mieszkanie znajdujące się na trzecim piętrze w budynku bez barier architektonicznych z windą. Zacznę od przestrzeni, w której ja osobiście spędzałabym najwięcej czasu. Jest to 30-metrowy salon z aneksem kuchennym oraz sporym balkonem. Duży narożnik z pewnością pomieści całą rodzinę lub Waszych przyjaciół. Aneks wyposażony jest w niezbędne sprzęty, jest tutaj dużo blatu roboczego oraz wyspa oddzielająca strefę dzienną od kuchni. To, co wyróżnia to mieszkanie na tle innych, to komfortowo oddalone od salonu dwie sypialnie, łazienka oraz pomieszczenie gospodarcze z pralką i miejscem do przechowywania. 5,5-metrowa łazienka z oknem i dużą kabiną prysznicową. Jasna, 15-metrowa sypialnia z dużym łóżkiem małżeńskim oraz pojemną szafą w zabudowie. Druga sypialnia świetnie sprawdzi się jako biuro lub pokój dla dziecka. Jeżeli zainteresowało Cię to miejsce, to zapraszam serdecznie do kontaktu i na prezentację na żywo.